Cześć, witam Was na kanale YouTube Fabryki Rowerów. Ja nazywam się Bartek i chciałbym dzisiaj przeprowadzić troszeczkę luźniejszy materiał, opowiedzieć Wam co nieco o sterach i o różnicach w ich systemach i czym grozi zaniedbanie. Mamy tutaj dwa rowerki z zewnętrznym prowadzeniem pancerzy, a tutaj już sobie przygotowałem wcześniej Sparka, w którym mamy wewnętrzne prowadzenie pancerzy. One są przeprowadzone przez łożysko. Pokażę Wam dzisiaj, jak przebiega serwis takich łożysk, na co zwrócić uwagę i co grozi w przypadku, kiedy to zaniedbamy. Zapraszam do oglądania. Generalnie do serwisu sterów i rozebrania tego całego nie potrzebujemy w sumie nic więcej niż zwykły multitool. Jest to naprawdę proste. Pokażę Wam właśnie, jak się do tego zabrać. Zaczynamy od ściągnięcia koła. W zależności od tego, jaki macie stojak serwisowy i na ile on Wam pozwoli mm, utrzymania wagi, możecie sobie zachować tylne koło, tak jak w moim przypadku. Jeżeli macie troszeczkę mniej profesjonalny sprzęt do serwisowania, ściągnijcie sobie tylne koło, żeby Wam nie ciążyło. I teraz tak, mamy tutaj trzy śruby. W momencie, gdy odkręcę sobie samą górną, nic nam się nie zadzieje, ponieważ te dwie po bokach nam trzymają całą rurę sterową, cały widelec. Co ważne, warto sobie coś przedtem, zanim wszystko tutaj poluzujemy, podstawić stołek albo poprosić kogoś, żeby nam to po prostu przytrzymał. I teraz zaczynamy luzować śruby boczne, które nam tą całość trzymają. I w tym momencie nasz widelec już swobodnie mógłby nam wypaść na ziemię, gdyby nie ten stołek. I możemy sobie to bezproblemowo ściągnąć i cała kierownica razem z przewodami nam schodzi. I możemy sobie spróbować zajrzeć do naszego łożyska. Jak to tutaj w tym rowerku wygląda. No, na razie za wiele nie widzimy, więc musimy sobie to opuścić troszeczkę niżej. I podnosząc cały widelec do góry wychodzi nam ładnie całe łożysko. Co warto dodać, wyszło nam w tym momencie całe łożysko górne, I wymiana takiego łożyska to jest po prostu przeczyszczenie tego, włożenie nowego smaru, nowego łożyska i na tym generalnie kończy się serwis górnego łożyska sterów. Oczywiście jest jeszcze dolne, robimy to samo, żadne linki pancerze nam przez to nie przechodzą. I teraz będę chciał popracować troszkę na Sparku i pokazać Wam, dlaczego jest tak istotne dbanie o łożyska w systemach, kiedy pancerze przechodzą nam przez łożysko. I tutaj przechodzimy do tego, co chciałbym Wam pokazać, jak wyglądają takie łożyska sterowe, w których mamy ten system, że pancerze nam przechodzą przez środek tego łożyska, idą dalej przez ramę. Co w przypadku, kiedy zaniedbamy? Tutaj już widzicie, że to łożysko już zaczyna sobie rdzewieć, tutaj jest pełno piachu. No i ewidentnie to wymaga serwisu. Co się dzieje w przypadku, kiedy tego serwisu nie wykonamy? To wszystko w środku nam się pięknie, ładnie zapieka. To łożysko nam się zaciera, ono się przestaje kręcić i podlega wymianie. Żeby to jedno łożysko wymienić, musimy wypiąć tak. Pancerz przerzutki, rozłączyć całą przerzutkę, musimy wypiąć tylny hamulec, musimy wypiąć linki od blokady dampera, jeżeli taki mamy, i musimy wypiąć dropera. Także mamy cztery linki, które musimy wypiąć, żeby wymienić tylko to jedno łożysko. Co za tym idzie, kiedy wypniemy hamulec, musimy go na nowo odpowietrzyć, żeby to całkowicie działało tak, jak powinno. I stąd też się bierze po pierwsze czas, na jaki na, jaki na to mechanik potrzebuje, bo to nie zajmuje nam dziesięciu, kilkunastu minut, tylko nam już zajmuje powiedzmy w godzinach. Dodatkowo zobaczcie, jak te przewody są tutaj pochowane. Tutaj jeszcze w Scotcie jest to zrobione w miarę mądrze i ta nakładka od góry jest plastikowa. Często w tańszych rowerach z wewnętrznym prowadzeniem linek te podkładki są aluminiowe bądź stalowe i są dosyć mocno, ostro, nie mocno zakończone, przez co nam przecierają przewody i w pewnym momencie może nam przestać działać przerzutka, dropper. No, w najgorszym przypadku no, może nam rozciąć przewód hydrauliczny i ten olej nam się wyleje. Teraz Wam pokażę, jak w najprostszy sposób sobie takie stery właśnie wyczyścić i przeserwisować, bo na niczym innym taki serwis ich nie polega, jak po prostu wyczyścić, tak żeby nie było żadnych drobinek piasku, dać świeżego smaru i złożyć to z powrotem. Zobaczcie. Co nam będzie do tego potrzebne? Potrzebujemy na pewno szmatkę, pędzelek i jakiś środek do usuwania smaru, zmywać jakiegokolwiek rodzaju degreaser. I od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, że bierzemy sobie tego typu środek, psikamy delikatnie na ścierkę i zaczynamy nadmiar smaru tego starego, spracowanego usuwać. Zaczynamy od bieżni. Generalnie tutaj to wszystko, każdą część z osobna musimy dokładnie oczyścić, żeby nie było drobinek piasku, pozostałości starego smaru. Ja to już sobie wyczyszczę poza kamerą, pokażę Wam, jak, jaki jest efekt po dokładnym wyczyszczeniu. Już po wyczyszczeniu, co można jeszcze dodatkowego zrobić, jeżeli posiadacie kompresor, a My akurat na profesjonalnym serwisie posiadamy, żeby pozbyć się najdrobniejszych właśnie drobinek piasku, jakiegoś brudu. Po prostu sobie to wszystko przedmuchujemy. Troszeczkę teraz hałasu narobię, uwaga. Dobrze, mamy już wszystko ładnie wyczyszczone, przedmuchane, jesteśmy pewni, że łożyska mamy sprawne. Teraz przychodzi czas na posmarowanie tego. Czego użyć? No, nie potrzebujemy tam mieć dużego poślizgu, ważne, żeby to było odporne na wodę, więc na pewno jakiś gęsty smar, mocno wypierający wodę. Fajnie, żeby on miał właśnie takie właściwości ciągnące się, żeby ta woda nam tutaj nie wchodziła i na pewno nie wchodziła w reakcję z stalą na łożysku. Smarujemy nie za dużo, później sobie tam jeszcze dojdę ładnie pędzelkiem. Warto też delikatnie posmarować przewody wewnątrz. Mamy już gotowe, złożone stery, przesmarowane. Pokazałem Wam proces tylko serwisu górnego łożyska. Dolne wygląda dokładnie tak samo, cały proces wyciągamy, czyścimy. Warto jest zadbać o to, żeby nie było tam żadnych drobinek piasku, żeby nam to nie strzelało. Dajemy świeżego smaru, składamy to wszystko z powrotem. Ustawiamy oczywiście to wszystko już jak mamy wpięte koło. Ja Wam pokazałem tylko proces, jak to przeserwisować. Z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że cokolwiek Wam to, Wam to pomogło. Takie serwisy warto wykonywać co kilkaset kilometrów i naprawdę zaglądajcie tam, bo później koszta są ogromne. Dziękuję za obejrzenie. Na dzisiaj to wszystko. Cześć.